Według statystycznych badań ponad trzydzieści pięć procent rodziców deklaruje, że ich dzieci chcą uprawiać jakiś sport. Największy problem to brak klubów i hal sportowych, szczególnie w małych miejscowościach. Stąd pomysł na kluby sportowe Orange. Jesteśmy w Brzostku na Podkarpaciu i sprawdzimy, jak tutaj to działa.
Dzisiejszy turniej to jest półfinał do Mistrzostw Województwa w piłce siatkowej chłopców. Udało nam się zakwalifikować, jesteśmy mistrzami obecnie powiatu dębickiego w piłce siatkowej i również wicemistrzami rejonu.
Sprzęt, który dostaliśmy, bardzo pomaga nam w ćwiczeniach. Ćwiczenia na piłkach, na, gum, na poduszkach bardzo nam pomagają do koordynacji, do ćwiczeń.
Po przystąpieniu do programu Kluby Sportowe Orange nasz klub zmienił się diametralnie. My jako trenerzy bardzo się cieszymy, bo już po dostaniu tego sprzętu sportowego zobaczyliśmy, że jednak można prowadzić bardziej ciekawe zajęcia i na wysokim poziomie. Uczniowie uczęszczają na zajęcia dwa razy w tygodniu z piłki siatkowej, z piłki ręcznej, z piłki nożnej. Prowadzimy również zajęcia z lekkiej atletyki.
No właśnie dlatego wybrałem siatkówkę, a nie inny sport. No i idzie mi, no może być lepiej, ale trzeba dążyć do celu.
Obiegamy żółty pachołek. Ja będę ustawiony naprzeciwko tego żółtego pachołka. Podajecie mi piłkę. Przy drabinkach wykonujecie skip A. Następnie bierzecie ode mnie piłkę, wykonujecie kolejno slalom pomiędzy pachołkami. Biegniecie tutaj do środka po zakończeniu tego slalomu. Bierzemy piłkę i zaczynamy żonglerkę. Mając odpowiedni sprzęt, możemy no, wprowadzać różnorodne formy zajęć.
Jaki to sprzęt, co trafiło dzięki temu programowi?
Na pewno piłki, są to różnego rodzaju pachołki, drabinki do koordynacji, ćwiczenia, do ćwiczeń koordynacyjnych.
Zaangażowanie uczniów, myślę. Sam przychodziłem kiedyś, grałem na komputerze, teraz przychodzę. To jest większa determinacja, żeby lepsze cele osiągać i, i to chyba jest. Mogę się rozwijać dzięki właśnie e, treningom tutaj, jakie prowadzimy w piłkę. Ćwiczenia są bardzo różnorodne, mamy przeróżne naprawdę zestawy ćwiczeń. Jest to bardzo uatrakcyjnione i niesamowicie mi się to podoba.
Odkąd dostaliśmy ten nowy sprzęt, dosyć mocno te za, to zainteresowanie tymi zajęciami nasze wzrosło. Jak widać, że ktoś nas wspomaga, wspiera, chce, żebyśmy się rozwijali dalej, to też jest taka większa motywacja.
Kluby sportowe Orange wspierają pięć dyscyplin, to lekkoatletyka, piłka nożna, siatkówka, koszykówka i piłka ręczna. Takich klubów w Polsce jest już pięćdziesiąt, a docelowo będzie sto. Ruszył właśnie nabór do kolejnej edycji programu.
Zróbcie to, bo są organizowane dodatkowe lekcje. Dostaliśmy naprawdę drogi sprzęt, no, który szkołę naszą raczej by nie było stać. I no, opłaciło nam się to naprawdę i zachęcamy wszystkie kluby naprawdę małe i duże do wzięcia udziału w takim właśnie programie.
Nie możemy stać w miejscu, bo to prowadzi do stagnacji, do bierności. Dlatego musi, musimy robić ten przysłowiowy krok w przód. I uważam, że wszyscy trenerzy z tych małych, dużych klubów powinni wziąć udział w drugiej edycji programu Kluby Sportowe Orange. A jeżeli zobaczą, tak jak ja widzę, uśmiech na twarzach zawodników i ich rodziców, to będzie chyba dla nich największa nagroda.
Kluby sportowe Orange, przyłączcie się do nas!